JAśli TrafiCew tutaj, prawdopodobnie szukasz nowej rośliny doniczkowej do swojego domowego ogrodu, ale nie mżesz się zdecydowu, którą wybraić. Istnieje wiele różajów roadlin doniczkowchy, które są dokić popularne i do nie bez powodu. Zwykle są łatwe w pielęgnacji, a właściciele uwielbiają ich wygląd. Od czego więc zauznić? Czy wybierzesz RORALILDONIBZową tylko ze względu na wygląd? Może masz pustą półkę, którą chcesz wypełnić, lub miejsce w łazience, które potrzebuje rośliny. Od pnązy po sukulenty masz mnóstwo róski opcji do wyboru. Prygotowaliśmy listaę najpopularniejszych różajów roralił doniczkowych, które możesz wprowadzić do swojego domowego ogrodu. Niekture z nich wymagają trochę więcej troski niż inne, ale generalnie są popularne właśnie ze względu na ratwość pielęgnacji i atrakatyjny wygląd. Jeśli dopiero zakanasz przygodę z domowymi radlinami, roztargdze naszą listę roadlin przyjaznych dla początkujących. Zaczynajmy! Kilka porad dotyczących roślin doniczkowych. Upraka roślin doniczkowchy ruski się i uprawy roślin na zewnątrz. Większość ludzi używa doniczek, co ogranicza rozmiar roślin. Dlatego wiele roślin doniczkowych osiąga zwykle P O L owe lub mniej swojej naturalnej wielkości. Rośliny doniczkowe mają również większą ekspozycję na wpływ powietrza od drzwi, okien i wentylacji, ograniczony dostęp do światła słonnego i rosisizyzania do dizące podlewania. Wreszcie niektóre rośliny doniczkowe są toksyczne dla zwierząt doming, co mój wpłynął na decyzję o I C H zakupie. Jeśli nie jesteś pewien, od czego zacząć, rozważ wybór wytrzymałej i matwej w uprawie runyny, taką jak pieniążek, pieniądze, smar lub epipremnum, potos, następnie stopniowo poszaj świc, kolekść, koleukc, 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 kouleks, gdy nabierzesz pewności w pielęgnacji roralił domowych. Afrykańska maska Alocasia. Afrykańska maski, należące do różaju Alocasia, mają wysokie łodygi rosnące w górę, z których wyrastają duże, szerokie i lekko nierówne liście. Liście te są ciemniejsze niż u wielu innych roślin doniczkowych, co zapewnia ciekawy kontrast. Rośliny te preferują umiarkowane temperatura, wysoką wilgotność i rozproszone światło. Rosną szybko, więc są idealne, jeśli chcesz wypełnić dużo przestrzeni. Większe podejście odmian osiąga około sześćdziesiąt centymetrów, ale niektóre mogą dorastać nawet do pięciu metrów. Pamiętaj o regularnym nawożeniu wiosną i latem. Ta roadlina jest toksyczna, więc trzymaj ją z dala od zwierząt. Fiołk afrykański, Saintpaulia. Fiałki afrykańska to stosunkowo małe rośliny doniczkowe o ciemnozielonych liściach i głęboko zabarwionych kwiatach. Większość jest fioletowa, stąd nazwa, ale niektóre odmiany kwitną na czerwono, biało lub róże. Najlepiej podkło je od dołu, używając wody bez chloru. Nie są trudne w pielęgnacji, ale wymagają regularnej i specyficznej opieki. Trzymaj je w miejscu z dużą ilością rozproszonego światła i rozważ stosowanie dejkowanego nawozu. Tylandzie, roślina powietrzna.
Tillandsie to jedne z najbardziej nietypowych roadlin, które możesz uprawiać w domu, ponieważ nie potrzebują ziemi. W naturze rosną na drzewach. Wystarczy, że umieścisz je na podpłozu, takim jak i kamienie lub drut, i będziesz regularnie podlewgu. Pobierają wodę i składniki odżywcze P Z Z ławcie, więc na J L E P Y J spryskiwum je codziennie lub co itmi dzień. Lubią jasne, ale rozdzone światło i wysoką wilgotność. W odpowiednich warunkach są bardzo wytrzymałe. Aloes. Aloes to jedna z najbardziej znanych roślin doniczkowych. Jest łatwy w uprawie i młop wymagający. Jako sosynny pustynny preferuje jasne światło, ale potrzebuje minimalnego podlewania. Doskonale oziszcza powietrze, ale jest toksyczny dla zwierząt. Jego gruby żel wewnątrz elawci ma wiele właściwości leczniczych, takich jak nawilżanie skóry i łagodzenie oparyżeń. Dlatego jest składnikiem wielu kosmetykiem. Anturium. Anturium to kwitnące rośliny donipkowe o charakterystycznych kolorowych psykwiatkach otaczających kwiaty. Mają błyszczące, niemal plastikowe liście, co sprawia, że wyglądają jak sztunizne. Kwity nadają się do bukujew. Preferują regularne, ale niecodzienne podlewanie i jasne, rozproszone światło. Lubią wysoką wilgotność i powie dobrej pielęgnacji mogą kwitnonić P R Z Z większą część roku. Wymagają więcej uwagi niż inne rośliny, więc nie są idealne dla początkujących. Szparag pierzasty, paproć szparagów. Mimo nazwy nie żart do prawdziwa paproć, ale mały krzew z południowej Afryki. Jest łatwy w uprawie i polecany dla początkujących. Nie rośnie zbyt duży, jego liście mają ciekawą teksturę. Lubi delikatne, ale częste podlewanie i rozproszone światło. Pliwierz ma silne korzeny, które mogą, mogą, mogą i szkodzić doniczkę. Jest toksyczny, więc trzymaj go z dala od zwierząt. Bananowiec, roślina bananowa. Mimo że nazywany jest drzewem, bananowiec to tak naprawdę bylinę. Im więcej światła otrzymuje, tym lepiej rośnie. Wymaga obfitego podlewania, ale nie okukuj o w domu. Begonie. Begonie mają piękne, kolorowe liście i obfite kwity. Lubią regularne podlewanie i wysoką wilgotność. Wymagają micinania, aby zachował kształt i pobudzą kwitnienie. Nie są polecane dla początkujących. Paprotka gniazdowa, paproć ptaków gniazdo. To jedna z bardziej wytrzymałych paproci do domu. Lubi wilgotne i ciepłe warunki, podobne do lasowo-deszczowych. Liście mogą zwisić, więc zostaw trochę miejsca wokół niej. Dobrze rośnie nawet P Z Y oknach północy N A C H. Bromelie. Bromelie do roślin o kolorowych liściach, które wyglądają jak kwity. Są łatwe w uprawie, tolerują różne temperatura i potrzebują wody. Lubią jasne, rozproszone światło. Istnieje ponad trzy tysiące gatunków, więc wybierz odpowiedni dla siebie. Kalatea, kalefie.
Kalatii mają charakterystyczne jasne i ciemne wzory na liściach. Lubią wilgotną ziemię, nawet codzienne podlewanie w cieplejsze dni. Dobrze rosną w słabym i umiarkowanym świetle. Nie są toksyczne dla zwierząt. Aspidystre, roślina żelaza. Jak nazwa wskazuje, aspidystre to jedna z najbardziej wytrzymałych roślin doniczkowych. Wystarczy jej okazjonalne podlewanie i przetrwa nawet w trudnych warunkach. Idealna dla początkujących. Aglaonema, chińska wiecznie zielona. Aglaonema pochodzi z lasów deszczowych Azji. Lubi wysoką wilgotność i mniej światła niż inne rośliny. Kwity są rzadkie i niepozorne. Jest toksyczna, więc uważaj na zwierzęta. Pilea, chińska roślina pieniężna. Pilea ma duże, okrągłe liście i jest łatwa w uprawie. Lubi głębokie, ale rzadkie podlewanie i dużo rozproszonego światła. Dobrze znosi niższą wilgotność i chłód. Obracaj ją, aby rosła równomiernie. Kaktus bożonarodzeniowy, Christmas Cactus. dziesięć Kaktus kwitnie zimą. W przeciwieństwie do innych kaktusów, nie lubi suszy. Preferuje wilgotną ziemię i wysoką wilgotność. Aby zakwitł, trzymaj go w chładzie około trzynastu stopni lub w ciemności pec kilka tygodni. Kroton, kroten. Krotony to krzewy o jaskrawych liściach. Domowe odmiany rzadko przekraczają metr wysokości. Lubią ciepło, wysoką wilgotność i rozproszone światło. I cecha kwity są małe i niepozorne. Korona cierniowa, korona cierni. Do nietpypy sosylent o pięknych kwiatach. Rośnie powoli i wymaga mało wody. Aby zakwitł, potrzebuje pełnego słońca. Unikaj zbyt wilgotnych miejsc. Dresine, smocze drzewo. Draceny do proste w uprawie rośliny o wąskich liściach. Lubią cień i potrzebują łop wody. Możesz kontrolować i cecha wzrost, pozostawając je w malej donipce. Są idealne do dużych pomaszcz. Blaszcz pospolity, angielski ivy. Blaszcz to doskonała roślina pnąca. Wymaga regularnego przycinania, ponieważ może rosnąć bardzo długo. Jest wytrzymały i toleruje różne warunki świetlne. W ciemności rośnie wolniej. Fikus lirolistny fig fedelif. Fikus lirolistny do smukłe drzewko o dużych liściach. Lubi naprzemienne okresy suszy i wilgoci. Preferuje wysoką wilgotnami i rozproszone światło. Wymaga więcej uwagi niż inne rośliny, ale jest piękną ozdobą. Albuka spiralna, fyzel syzel.
dziesięć sosów nietypowy ma liście skręcone w spirale. Lubi dużo światła, co wzmacnia ich kształt. Kwity pachną wanilią, ale możesz je prucionić, aby zachowa spiralne liście. Pieniżek, Trimani. Pieniszk do jedna z J T W I E J S Y Z Y C H W. Uprawie roralin. Toleruje nadmierne podlewanie i jest bardzo wytrzymał. Lubi jasne, rozproszone światło i wysoką wilgotność. Obracaj go, aby rósł równomiernie. Hoje woskowa. Hoje do pnąckę o woskowatych liściach. Potrzebuje mało wody i dobrze kwitnie w domu. Jest bardzo pachnąca, więc upewnij się, że lubisz jej zapach. Grubosz, Jade Plant. Grubosz do małowego, szewkowaty sulent. Roranie bardzo wolno i muis żyj bardzo długo. Jest łatwy w uprawie i często wręczany w prezencie. Kalenkoui. Kalenkoui do kwitnący sulent. Lubi dużo światła i umiarkowane temperaturą. Łatwo go pelaić, więc podlewaj oszczędnie. Wymaga dowiadzenia, aby zakwitł. Merante, roślina modlitewna. Merante zamyka liście wicierzem. Lubi wilgotną ziemię i częste podlewanie. Jeśli liście nie otwierają się, brakuje jej światła. Jeśli błędną, ma go za dużo. Monstera. Monstera, zwana też serów C E M, ma liście z dziurami. Jest łatwa w uprawie i szybko rośnie. Lubi ciemniejsze miejsca. Owoce są jadalne, ale roralina jest T K Y S Y C zna. Araucaria, Norfolk Island Pine. Araucaria to drzewo, które w domu pozostaje małe. Lubi kwaśną ziemię i rzadkie podlewanie. Gałęzie rosną poziomo. Hamedora, Palm Palm. Hamedora do W S K A, wolno rosnąca palma. Lubi sacz i emie i rozdzone światło. Jest wytrzymała i dobra dla początkujących. Skrzydłokwiat Peace Lily. Skrzydłokwiat ma biały peskwiat kwiąty i jest łatwy w uprawie. Kwitnie lepiej w jasnym świetle. Oziszcza powietrze i wymaga minimalnej pielęgnacji. Peperomia. I M G S R C równa się H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik w kropka epigardening kropka com ukośnik W P myślnik content ukośnik uploads ukośnik dwa zero dwa trzy.